Wyjątkowe i legendarne gitary zostały zaprezentowane 18 maja w Grubie Bluesa przez znanego śląskiego lutnika Wojciecha Łukawskiego, który opowiadał o wyjątkowości wybranych modeli instrumentów.
Mam około 20 gitar, które, no, takich kultowych modeli wyprodukowanych przez najważniejsze firmy światowe, dzięki którym od lat praktycznie 50. XX wieku ta muzyka tworzyła się, bo bez gitary elektrycznej nie stworzono by rock'n'rolla. To był taki motor działania tych muzyków. Im zawsze było za cicho, odkąd gitara elektryczna powstała, zrobiło się głośno i ta muzyka się rozwinęła. To są no właściwie kultowe modele, które tak jak prawie każdy, kto był na jakimś koncercie, kojarzy logo firmy Marshall, to mimo że loga tych gitar są nieco mniejsze i mniej widoczne, to są gitary, które od praktycznie momentu ich wynalezienia stały się kultowymi instrumentami i w niezmienionej formie od tych lat 50. po dzień dzisiejszy są używane, ulubione przez muzyków i tworzą charakterystyczne brzmienie rock'n'rolla.
Wystawa i prezentacja gitar odbyła się w ramach Vinyl Festiwalu 2019.